Witajcie, dzisiaj pokażę, jak zrobić skaczące jajko. Do przeprowadzenia eksperymentu będziemy potrzebowali talerzyk, miseczkę lub inny pojemnik, surowe jajko oraz ocet. Ja do eksperymentu użyłam ocet siedmioprocentowy. Do pojemnika wkładamy jajko, a następnie zalewamy octem. Jajko musi być całe zanurzone w occie. Całość przykrywamy talerzykiem i odstawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach wyjmujemy jajko z octu i dokładnie wycieramy chusteczką. Oczyszczone i osuszone jajko upuszczamy z niewielkiej wysokości na blat stołu. Surowe jajko pod wpływem działania octu zamienia się w podskakującą piłeczkę. Pamiętajcie, że jajko użyte do eksperymentu jest niejadalne. Dokładne wyjaśnienie zaobserwowanego zjawiska znajdziecie na stronie w w w kropka kobieta niepracująca kropka p l. A już teraz zachęcam do przeprowadzenia doświadczenia wraz z dziećmi w domu.